Cześć, dzisiaj dwa słowa o tym, jak dbać o rośliny i o ich czystość. Czysta roślina to nie tylko fajna ozdoba wnętrza, ale też umożliwienie roślinie właściwego wzrostu. Dzięki czystym liściom roślina oddycha tak jak człowiek, czyli oddaje nam tlen, pobiera dwutlenek węgla i tak samo dzięki czystym liściom roślina może oddawać nadmiar pary wodnej, którą gromadzi. Generalnie rośliny, które mają liście błyszczące, możemy przecierać ściereczką, najlepiej przygotowaną wodą. Taka zwykła kranówka zwyczajnie zostawi po wyschnięciu na liściach białe plamy, więc idealna do tego byłaby woda przygotowana, odstana. Wtedy po prostu moczymy ściereczkę w takiej wodzie, przecieramy liście od góry, usuwając nadmiar brudu i kurzu. Inną opcją, bardziej może domowym sposobem jest przemywanie liści piwem, zwykłym piwem otwartym dużo wcześniej, które będzie miało możliwość odgazowania i nabrania takiej temperatury pokojowej. I wówczas taka sama czynność, czyli namaczamy ściereczkę w tym piwie i przemywamy wierzchnią część liścia. Taką metodą możemy czyścić liście takich roślin jak fikusy, filodendrony, monstery, czyli wszystkie te rośliny, których liście mają połysk i których powierzchnia na to pozwala. Inną metodą w przypadku roślin, które mają matowe liście albo ich liście, ich powierzchnia jest pokryta jakąś strukturą, włoskami, jest zwykły pędzelek. Pędzelek czy jakiś pędzelek z piórek, którym możemy oczyszczać bez niszczenia tej ochronnej powłoki liścia, oczyszczać go i usuwać nadmiar kurzu. Bardzo popularne dzisiaj i szeroko dostępne w internecie są różne środki do nabłyszczania liści. Pozostaje pytanie, czy warto z nich korzystać. Szczerze mówiąc, odradzam taką opcję, ponieważ większość z tych środków nabłyszczających jest wyprodukowana na bazie substancji chemicznych, które mogą liściom zaszkodzić. Więc albo spróbujemy na jednym z liści skorzystać z takiej metody i w ten sposób oczyścić jego powierzchnię. Jeśli roślina nie zareaguje na to źle, wtedy możemy taki nabłyszczacz stosować, ale lepszym rozwiązaniem zdecydowanie jest stosowanie przygotowanej wody i przemywanie raz na 2-3 tygodnie nawet liści w sposób, o którym wcześniej powiedziałem. Jest to bezpieczniejsze i tak samo skuteczne. Przemywanie liści rośliny za pomocą ściereczki jest bardzo proste. Przygotowujemy sobie wcześniej miseczkę z wodą przygotowaną, odstaną, w której moczymy ściereczkę. Pokażę, jak to najlepiej zrobić. Wyciskamy ze ściereczki wodę i przemywamy górną część, wierzchnią część liścia. I taką czynność możemy wykonywać spokojnie raz na 2-3 tygodnie. Wtedy pozbywamy się z liścia nadmiaru brudu i kurzu i roślina może sobie odpowiednio funkcjonować, oddychać i to jest dla niej w pełni bezpieczne. A drugim sposobem w przypadku roślin, które tak jak łosierogi mają strukturę bardziej matową, a nawet pokryte są takimi mikroskopijnymi włoskami, tutaj zastosowanie ściereczki byłoby właściwie szkodliwe dla tej rośliny, więc zdecydowanie lepiej jest użyć zwykłego pędzelka i nadmiar kurzu usunąć przez ścieranie go za pomocą tego pędzelka.